Gonna write my story, yeah, I'm singing my song. Write all my lyrics down so everyone can sing along. This is my time. And this is my time. Clap along. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. And tell the whole world this story is a lie. This story is a lie. And this is my time. And this is my time.
Mieszkańcy, prawdziwa zabawa dopiero się zacznie.
Jesienią w siódemce.
Tu wszystko może się wydarzyć. Big Brother nowa edycja. Od piątku o dwudziestej w siódemce. Tu wszystko może się wydarzyć. Big Brother nowa edycja. Od piątku o dwudziestej w siódemce.
Poczuj się jak wielki brat i zdecyduj, kto wejdzie do domu Big Brothera. Jeśli chcesz, by była to Martyna, wyślij jeden pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. Jeśli chcesz, żeby był to Seweryn, wyślij dwa pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. Jeśli chcesz, by była to Wiktoria, wyślij trzy pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. Możesz też głosować na Decyduj Online.
Zapraszamy na super seans. Na scenę wkracza Joker.
Dobry wieczór, panie i panowie. Cofnijmy się w czasie o rok. Gliniarze ani prawnicy nie śmieli się was czepiać. Co się stało?
Batman zaprowadził porządek.
Co proponujesz? Proste wyjście. Zabijmy Batmana.
Na ulicę Gotham City powraca zbrodnia.
Szukałeś mnie i jestem. Nie zawiodłeś mnie.
Już wkrótce dojdzie do starcia.
Ja reprezentuję chaos. Ty mnie uzupełniasz.
Dobra ze złem w czystej postaci.
Mnóstwo ludzi tutaj wierzy w dobro. Coś taki poważny.
Heath Ledger, Christian Bale, Mroczny Rycerz. Super seans w niedzielę o dwudziestej pierwszej w siódemce. Czyny nigdy się nie zapomina.
Kto to? Mój narzeczony.
I czasami ma się ochotę ją odzyskać. Eddie Murphy w komedii Norbit. W sobotę o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Wilton, stan Connecticut. Prezydent Bush wygłosił oświadczenie z bazy lotniczej w Luizjanie. Oto jego fragmenty.
The resolve of our great nation.
Wystawiono na próbę determinację naszego narodu.
But make no mistake.
Zapewniam was,